Już witam Państwa serdecznie na 42. Nadzwyczajnej sesji Rady Gminy i Miasta Wyszogród. Otwieram obrady. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w obradach uczestniczy 9 radnych, co stanowi kworum, przy którym Rada może podejmować prawomocne decyzje i uchwały. Witam wszystkich obecnych na posiedzeniu sesji, w szczególności witam panią burmistrz, panią Iwonę Gortat. Witam panią skarbnik Bogumiłę Laskowską, panią sekretarz gminy i miasta, panią Wiolettę Dobrowolską. Witam wszystkich radnych, sołtysów, przewodniczących zarządów osiedli. Informuję, że sesja jest transmitowana w internecie na żywo, transmisja dostępna na YouTube, odnośniki do transmisji są zamieszczone na stronach Gminy i Miasta Wyszogród oraz na kanale YouTube Gminy i Miasta Wyszogród. I przechodzę do punktu drugiego. Odczytam Państwu porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji oraz stwierdzenie kworum. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Punkt czwarty. Podjęcie uchwał w sprawie zmieniającej uchwałę budżetową nr 222/35/2021 z dnia 28 grudnia 2021 roku na rok 2022. Punkt piąty. Sprawy różne. I punkt szósty. Zakończenie obrad. Czy ktoś chciałby wnieść zmiany do porządku obrad? Jeżeli nie, to przechodzimy do głosowania jawnego nad porządkiem.
Błaszczyk Arkadiusz. Dominkiewicz Barbara. Janczak Katarzyna, jestem za. Lewandowska Joanna. Lubiszewski Wojciech. Sieklucka Paulina. Smułka Krzysztof. Szymerska Marzena. Wiśniewski Jacek. Dziękuję, 9 głosów za.
Dziękujemy bardzo. Punkt trzeci. Przechodzimy do przyjęcia protokołu z poprzedniej sesji z dnia 14 lipca 2022 roku. Protokół został wysłany Państwu i jest też do wglądu na stole prezydialnym. Czy radni zgłaszają jakieś uwagi do protokołu? Jeżeli nie, to przechodzimy do głosowania nad protokołem z poprzedniej sesji.
Błaszczyk Arkadiusz. Dominkiewicz Barbara. Janczak Katarzyna, jestem za. Lewandowska Joanna. Lubiszewski Wojciech. Sieklucka Paulina.
Smułka Krzysztof. Szymerska Marzena. Wiśniewski Jacek. 9 głosów za. Dziękujemy.
Dziękujemy pięknie. Punkt czwarty. Przechodzimy do podjęcia uchwał. Podpunkt pierwszy. Uchwała zmieniająca uchwałę budżetową nr 222/35/2021 z dnia 28 grudnia 2021 roku na rok 2022. Proszę o odczytanie projektu uchwały panią skarbnik.
Projekt uchwały Rady Gminy i Miasta Wyszogród zmieniający uchwałę budżetową nr 222/35/2021 na rok 2022 z dnia 28 grudnia 2021 roku. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym oraz artykułu 211, artykułu 212 i artykułu 217 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych Rada Gminy i Miasta Wyszogród uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale budżetowej Gminy i Miasta Wyszogród na rok 2022 nr 222/35/2021 z dnia 28 grudnia 2021 roku Rada Gminy i Miasta wprowadza następujące zmiany. Punkt pierwszy. Zwiększa się dochody budżetu o kwotę 648 tysięcy złotych zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Plan dochodów budżetu gminy i miasta ogółem wynosi 27 702 888 zł i 73 grosze. Zwiększa się dochody majątkowe o kwotę 648 tysięcy złotych, to jest do kwoty 2 093 095 zł 58 groszy. Punkt drugi. Zwiększa się wydatki budżetu o łączną kwotę 648 tysięcy zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Plan wydatków budżetu gminy i miasta ogółem wynosi 32 298 272 zł i 29 groszy. Wydatki majątkowe zwiększa się o kwotę 648 tysięcy, to jest do kwoty 6 392 945 zł 79 groszy. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi gminy i miasta. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie. Załącznik nr 1. <clears throat> Dział 758. Zwiększono plan dochodów majątkowych o kwotę 648 tysięcy na środkach z Funduszu Przeciwdziałania COVID-19 na finansowanie lub dofinansowanie kosztów realizacji inwestycji i zakupów inwestycyjnych związanych z przeciwdziałaniem COVID-19. Są to środki wprowadzone do budżetu na podstawie wstępnej promesy.
Polski Ład w ramach Rządowego Funduszu Programu Inwestycji Strategicznych Polski Ład. Załącznik nr 2. Rozdział 801.01. Zwiększono plan wydatków majątkowych o kwotę 648 tysięcy złotych na wydatkach inwestycyjnych jednostek budżetowych. Powyższe zwiększenie dotyczy zadania pod nazwą Zmiana sposobu ogrzewania wraz z poprawą efektywności energetycznej szkół podstawowych w Wyszogrodzie, Kobylnikach oraz Rębowie. Kwota 648 tysięcy to środki z rządowego programu Polski Ład ujęte w limicie wydatków roku bieżącego. W wyniku przeprowadzonego postępowania przetargowego ustalono, iż środki przewidziane na realizację inwestycji są niewystarczające i złożone oferty znacznie przewyższają skalkulowaną wartość zadania. Postępowanie zostało unieważnione. Obecnie gmina składa wniosek do Urzędu Wojewódzkiego o dodatkowe środki na wyżej wymienione zadanie. Zaplanowano też zmianę harmonogramu robót oraz dostosowano wydatki do aktualnych cen. Wobec powyższego należało dokonać zwiększenia planu wydatków roku bieżącego. Powyższa zmiana planu nie ma wpływu na zmianę wartości całkowitej zadania, a jedynie na wysokość finansowania w poszczególnych latach realizacji inwestycji. Przyjęty koszt całkowity zadania to kwota 4 704 550 zł. Koszty kwalifikowane 4 600 000, z czego 90% to środki z rządowego programu Polski Ład, czyli 4 140 000. Realizacja zadania nastąpi w latach 2022-2024 i w tym w roku 2022 będzie to kwota 981 500 zł, z czego 828 tysięcy środki z programu Polski Ład, 92 tysiące wkład własny kwalifikowany, 61 500 koszty niekwalifikowane. Rok 2023 <clears throat> planowane wydatki 1 380 000, z czego 1 242 000 środki programu Polski Ład, 138 tysięcy wkład własny kwalifikowany. I rok 2024 planowane wydatki 2 343 050 zł, z czego 2 070 000 środki programu Polski Ład, 230 tysięcy wkład własny kwalifikowany, 43 050 zł koszty niekwalifikowane. Zadanie ujęte jest w wieloletniej prognozie finansowej na lata 2022-2024. Dziękuję bardzo.
Dobrze, dziękuję bardzo. Ja tylko się chciałam upewnić, jeżeli mogę, bo jest takie zdanie, że tak, zwróciliśmy się o zwiększenie kwoty dofinansowania, tak? Bo z przetargu wynika, że to zadanie będzie droższe. I jest taki punkt. Powyższa zmiana planu nie ma wpływu na zmianę wartości całkowitej zadania.
Tak.
Nie ma? No ma chyba, bo jak nie ma?
Nie, nie. W tym momencie ta zmiana, którą robimy, jeszcze nie wpływa na wysokość, na całą wartość zadania, ponieważ my w tym momencie tylko zmieniamy środki, które będziemy otrzymywać w ramach rządowego, tego Polskiego Ładu. Wcześniej mieliśmy zaplanowane, że w roku bieżącym z Polskiego Ładu weźmiemy 180 tysięcy, bo niższa wartość zadania była na ten rok zaplanowana. Teraz, ponieważ planujemy, że to zadanie w tym roku będzie miało wyższą wartość, więc automatycznie zmieniamy jak gdyby harmonogram otrzymywania tych środków w ramach Polskiego Ładu. Czyli że w tym roku weźmiemy więcej środków w ramach Polskiego Ładu, natomiast mniej weźmiemy w roku 24, tak? Czyli w tym momencie to jest tylko zmiana wysokości dofinansowywania w poszczególnych latach.
Dobrze.
Tu jeszcze nie ma zmiany wartości. Jeżeli otrzymamy dofinansowanie, to wtedy będziemy podwyższać wartość zadania zgodnie z ofertami złożonymi i będziemy ponownie nad tym dyskutować, tak?
Dobra, dobra, dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania jeszcze do... Jeżeli nie ma, to przechodzimy do głosowania. Bardzo proszę.
Błaszczyk Arkadiusz.
Jestem za.
Dominkiewicz Barbara. Janczak Katarzyna, jestem za. Lewandowska Joanna. Lubiszewski Wojciech. Sieklucka Paulina. Smułka Krzysztof. Szymerska Marzena. Wiśniewski Jacek. 9 głosów za. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Przechodzimy do punktu piątego naszej sesji, sprawy różne. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Bardzo proszę, pan Plichciński.
Mam pytanie do Państwa. Czy uzyskany materiał z frezowania ulicy Rębowskiej nadaje się na położenie na ulicy Prusa? Tam jest jeszcze do tej pory żwir, tam nie ma w ogóle takiego, jak przyjdzie wiosna, to nie ma wjazdu. Dziękuję.
To może ja już odpowiem. Dzisiaj mamy rozpocząć pracę na ulicy Prusa i tam będzie rozkładany destrukt. Prusa.
Prusa, Prusa. Dobrze, dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa ma jeszcze jakieś pytania? Uwagi? Pan Błaszczyk?
Nie, nic nie będę mówił.
Nic nie będę mówił, dobra.
Szkoda mówić, no po prostu.
Dobrze, bardzo.
Miało być co innego ogólnie chyba, nie? Obiecano co od jakiegoś czasu.
Panie burmistrzu, tu?
Zabiera pan głos czy nie?
Nie, nie chcę w ogóle. Po prostu nie, dziękuję.
Dobrze, dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze chciałby o coś zapytać? Jeżeli nie, to przechodzimy do punktu szóstego naszej sesji, zakończenie obrad. Niniejszym zamykam obrady 42. sesji Rady Gminy i Miasta Wyszogród. Dziękuję Państwu bardzo za przybycie i udział.
Dziękujemy.